Kolejny dzień w, kios w Szaramej Kioskowej.
Ja
Czterdziestka to kurwa.
Część trzecia. Można powiedzieć, że są nowe aktualizacje. Ja się nie boję gry. Pewnie wy też. Ja się boję. Brak serwera.
Weź sobie liść
Która jest gra. Tryb bez końca. Jest tryb fabularny.
Przyszła jakaś ruda baba z mordą pod spodem, staje takie, wiesz, totalnie
To więc... I lecę tutaj. Tak, lecę tutaj, widzowie. Dajcie łapkę w górę i subsy i subskrypcję.
taka, wiesz,
Coś myślę, że to będzie zły koniec. Skoro już jesteśmy właśnie w Szaramej Kebabie, to po co ja mam takie lagi?
nie mogę, zacięło się.
Sam tego nie rozumiem.
Dobra, chcę otworzyć drzwi, a nie da rady.
Co to jest?
No to kurwa
Ej, przyszła jakaś pani, co nie ma oczu.
Czekaj, ja tak zrobię, to mi się ten nie laguje, a już tak to ten.
Ej, dobra, no w sumie real, jak ona jak zrobi, odwala jakiś totalny gówna, bo jej nie wiem.
No dobra, lecimy, lecimy, lecimy.
Nie zauważy. Nie ma oczu. Więc jak jej wsadzisz Welcome to your night shift at Shop.
Tryb fabularny będziemy grać.
Byle ciepło. Tylko pamiętaj,
Ja pierdzielę.
to dalej.
Tu już się zaczyna gierka.
Nie, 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 nie śmiej się z niewidomych.
Co to jest?
No jasne, nie śmieję się z niewidomych.
On to jakiś wygięty. Powiedział, że to jest giga straszne w nocy. Myślę, żeby go
No dobra, jesteśmy właśnie w Szaramej Kioskowej, która właśnie... Ja wczoraj sobie jadłem kepsa i było fajnie.
On powiedział, że nie dam mu żadnych pieniędzy.
Żadnych anomalii nie było. Nie no. Ja jestem anomalii.
To co, wkurzyć go czy nie?
Żartuję.
Czy weź podrywaj.
Nie jestem. Siema.
Pijany debil bez kasy? To nie klient, to wrzód na dupę.
Not grilled, please.
Powiedz mu, idź sobie srać, wynocha stąd, zanim ci wsadzę rożek w dupę i usmażę cię na
Sure, that will be three hundred fifty.
Okej.
następny kebab.
Sprawdzimy, czy jest anomalią.
Zamykamy. Piątek nie lubimy.
Zamykamy na cztery strony, wrzucamy
Nie no, chyba nie, ona nie jest.
Nie, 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 pracujemy, człowieku, my nie pijemy.
Kamery bezpieczeństwa. Tu też nie ma. No, myślę, że ona jest spoko luzik, co nie?
Aż nam gorąco.
Nie wiem. Ja nie wiem, widzowie.
Prezydent delikatny.
To jest pierwszy grudzień! Ja pierdzielę.
Kawałkami słońce
Czyli święta noc. Ale po co grudzień? Już po...
całą kuchnią.
Już mamy nowy rok.
Prezydent delikatny.
Ja pierdzielę, znowu do mnie. Nie chcę. Ktoś do mnie dzwoni. Może trochę wyciszę.
No. No dobra, jestem już, widzowie. No to to, no to co?
Nowa oferta za dwadzieścia dziewięć złotych miesięcznie.
Robimy. Umieść lawaszu, lawasza, lawasz. Hmm. Zarąbiste.
Niestety się
Żeby znowu, że na drugim odcinku, że w ogóle się nie bałem. Tak dalej. Ni niczego się nie bałem. Ja pierdzielę, na tej podlodówce tutaj coś tam było, to ja pierdzielę. Co jest? Pracownik tygodnia. Najlepszy pracownik. Za dwadzieścia pięć? Ja mam tylko jeden. Spierdzielaj. A, jeszcze raz, nie, jeszcze raz lawaszy.
Ej, dobra, teraz przez jakiś typek będzie mieć problem, bo chce, żebym robiła wszystko szybko.
No dobra.
Idź z takim pośpiechem. Bo jak nie, to ci tego kebaba wsadzę w dupę i będziesz żarł go przez miesiąc. I to dopiero będzie szybko.
Ja sobie jadę kebaba.
Jeszcze nie poszedłeś, to dawaj. Biegnij sobie, kurwa. Ej, widzowie, dawajcie suba i lajka. Jak nie dacie suba i lajka, Będę życia spalę wam wszystko. Od kredytu na mieszkanie, do jeszcze będziecie płakać, a ja będę narzekał, że będę
Zero szara, szawarma. Daj klientowi. Zapomniałeś o czymś. No zapomniałem, no.
Kurwa.
Jeszcze raz chcesz tego lawaszy, czy co? Czy tam gówno, co to jest?
Wiesz, nikt nie przeszczał, boję się, boję się. Nikt nie srał się w gacie z powodu tych serów.
Ej, dobra, przyszła blondyna i teraz wiesz, muszę się zachęcić do kupienia tego kebaba.
Here's your shawarma. Ale blondy, słuchaj, ten kebab zwany Rolls Royce wśród żarcia.
Thanks. My friend's waiting outside.
Nic na zewnątrz?
Mięso to jak cyc, sos czosnkowy tak ostry, że twój ex spier...
Ale chodź.
a drugi to nie tłuszcz. Kup to, bo inaczej będę cię gonił z nożem i będziesz miała kebaba w dupie. I to nie takiego.
Ale czemu ty każdemu mówisz, że masz ludziom w dupę sałatkę?
What the fuck? Co to jest?
No bo to działa, k***a. Świat działa na zasadzie albo ci wejdzie do łba, albo ci wejdzie w dupę. Trzeciej opcji nie ma. A ja znam ludzi jak Jeżeli wpytujesz im trzeci i od razu im się otwiera wyobraźnia.
Czy to jest jakiś clown? No bo jest nowy... A bo jest nowy update. Co jest?
To nie ja wymyśliłem, to fizyka robi.
Fuck?
Nie fizyka, typu
No zamykaj! Nie! Zostaw mnie! Zostaw mnie!
Może nie. A co, chcesz dołączyć do listy?
No nie, nie fizyka przecież. Okej, to trzeci typek, który ma taką minę, która stwierdzi że cena do kupienia kebaba.
Aaaa! Spierdzielaj!
Wiesz,
Szybko zamknij okno.
Znalazłem w kawarce z wódką.
On jest blisko! Spierdzielaj!
Bo jak go nie kupisz, to się nie
Spierdzielaj! Spierdzielaj!
Proszę bardzo. To
Spierdzielaj, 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 kurwa!
po prostu nie mogę
Nie! Nie! Czy on mnie zabije? Zabije mnie! Zabije mnie!
teren. Bardzo
Nie no.
Nie wiem, czy to Ej, to
Ej, kurwa, bardzo tańczy, nie?
Jezu, jak to długo trwało.
No tutaj.
Spierdzielaj, klaunie. Ja pierdzielę, czuję się, jakbym grał w tego.
A ty, gdzie masz wózek wybrany?
Anomalii I N C prawie.
Zostawiłam go łososa.
Naprawdę.
No to ty mamy nowego pracownika.
Bo to są same anomalie, a tu jakiś debil właśnie tutaj patrzy, tu,
Daj mu szacunku jak przyszedł.
O Jezus Maria, kot mi wyskoczył na mordę!
tutaj patrzy na lodówce.
Hey, one shawarma, please.
To mama
Sure, that'll be one hundred fifty.
Czy ty
Tutaj.
Ej, no dobra, chciałbym albo psa, albo konia.
Tipaga robiłeś?
Jakby był w ludzkiej skórze z anglikiem i Angliczaniem, to bym się podszedł. Tylko potem bym nie musiał patrzeć na swoje, bo bym wiedział, co to by było dla mnie.
Czy jesteś anomalią? Sobie oglądam Julisz.
Wyobraź sobie wyobraź.
Sobie to jak ona jest kobietą.
Ej, dziadek, słuchaj, ten sos zrobiłem sam, własnej roboty. Wiesz, co to jest? Sterpa kebabierza.
Nie wiem, czy zaobsłużyć go, bo takiego tipaga robił.
Najlepszy sos na świecie. Gwarantuję. Raz spróbujesz, to będziesz wracał codziennie. Dolar albo to się nie.
Chyba można powiedzieć, że był.
Musiał aż dwa kebaby wyciągnąć, chował.
Nie no, można by powiedzieć, że jest prawdziwy.
Ten dziadek to już uzależniony.
Ale tipaga robił.
Jutro przyjdzie z wnukami. Ten sos to jest sztuka. Tylko nie mów mu, co na Jeszcze wszystko to będzie pycha.
Nie wiem, czy wy to widzieliście, ale chyba to była moja wizja.
Tylko pamiętaj, jak dziadek zapyta, co jest w środku, patrz mu w oczy i mów, sos.
Możecie mi to popatrzeć. Ja nigdy nie jestem taki debilalny.
Ale uwierz mi, nigdy nie spróbujesz czegoś takiego w domu. Nie znudzę się, to jest dobre.
Proszę bardzo, szłama.
Okej, jak ci się podobało u mnie? Nie.
Sos to lepsze niż stać pod mostem i patrzeć, jak kaczki się w ale jak następnym razem znowu zaczniesz
Here you go. Finally, smells amazing.
To nie była...
panikować, że się zatrzyma, to ci sama przyjdę żebyś wiedziała, co tak naprawdę ale ogólnie spoko.
Dobra, to była... Nie, to nie była anomalia? No bo to może ten grzybek wyrosnąć, takie gówno.
Każde zamówienie było perfekcyjne, każdy klient odszedł zadowolony, miasto ciche i spokojnie wibruje na zewnątrz. Zdejmuję skórę i łopatką, po raz pierwszy dostaję się cichy.
Mam obsłużyć ile? Dwa klientów jeszcze.
Gratulacje, etap zmiany jako zakończony.
No to spoko, ten wszystko. Tylko posprzątaj potem wszystko.
Two shawarma, no grill.
Bez grillowania?
Got it, three hundred.
Znowu będę ją oglądał. No dobra, trzy lawasza. Czemu tu jest napisane lawasza, a tu szałama?
Gęstą mleczną i wszystkie dostępne kawy oraz najszybszy w system mleczny.
Lawasza, plan trzy. Każdy tego nie nabierze, frajerze.
Philips Latte Go. Zawsze jest dobry moment na dobrą kawę.
W sumie to jeszcze chyba będzie następne odcinki z tego, szy, szramy, sramy, kioskowej, co nie.
Tylko na nie pracować, ale czy one pracują na Piątku każdego dnia.
Można by to powiedzieć.
Krok po kroku.
Ja się boję, pewnie wy też.
Inwestycja za inwestycją. Inwestowanie wiąże się z ryzykiem utraty środków.
Albo jak nikt się, jak się nie boi, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. I zaczynamy kolejnej rozpoczynanie lawaszy!
Ponieważ wbiliście tysiąc pięćset łapek w górę pod jest nowa aktualizacja, nowe pokoje, nowe wrażenia.
Dobra.
Wiem, że lubicie, jak się boję.
W górę.
Dobra.
Pamiętajcie o podbiciu
Można by to powiedzieć, dobijcie ludzie w tysiąc pięćset łapek, bo może... Bo dzisiaj będę ten...
Mali.
No bo na kolejne święta będę miał komputer gamingowy i będzie grać Classrooms?
Dzień. Dzisiaj jest dwudziesty czwarty dzień.
Tak, The Classrooms. Zaloguję się na Steamie, będę miał karty z tysiącami ze Steama, pewnie znacie to.
dwudziesty klientów. Ona strasznie wielką łapka.
I będzie na kamerce, zaloguję się.
Okej.
Co to mnie wypchnęło?
Okej. Kebabik, miesiany, miesiany.
Here's your shawarma.
To był dziwny. Okej. Siema!
Soft and perfect, thanks.
Następny klient. Fajnie.
To była anomalia?
Słuchajcie, kiedy w piątek coś do nas przyjeżdżać?
Mogę... Nie, no, no, co za...
Przyjedzie samochód bez kierowcy. Która godzina?
Ja pierdzielę, co to jest?
Dzień dobry! Nara, pa. One są bardzo
Co za człowiek? Co on tak chodzi? Czemu on jest bez butów?
mają, więc są zainteresowane, bo trochę inaczej inne ryje mają.
H, hey, give me one shawarma, big one.
O, szawarmy. Hej!
Dużą!
Hello, sure, that will be one hundred fifty.
To nie jest sama?
I to dużą!
Why, yeah, about that I don't have any money at all. See, can you make one for free? I'm starving, I'll pay you next time, I swear.
Mhm, ojej. A ty myślisz, że ona jest normalna? Aha. Nie no, chyba zrobimy jej kebaba, nie? O, idzie, kurde, klima!
Nie wiem, czy on jest ten... No niby jest bez butów i... Możesz zdecydować się na nieobsługiwanego...
Dajcie znać, jak przyjdzie, to będzie
Nie no. Ja to, ja to nie obsługiwam.
Aha, dobra, nieważne, jest po prostu jakiś nienormalny.
Nie pukać.
O, już lepiej.
Pamiętam cię, no!
Ale ma auto.
You'll regret like this.
Będziesz żałował, że tak mnie potraktowałeś. A ja ciebie, frajerze.
Ja to dwie szawarmy.
<clears throat> Łamatko.
Wiadomo. Ale to tak było to źle. Miesiany, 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 miesiany. Przepraszam, akurat on kebaba.
O! Siema, gościu.
Cześć. Ej, a mogę wpisać jego imię?
Hello again. One shawarma, please.
Czy ty masz?
Weren't you here before?
Before, yes, before. It tasted warm. I like that.
Eee, rozpocznij lawaszy. Nie wiem, czy robić mu tej lawaszy, czy tam szramy. Eee, on ma dwie głowy! Ja pierdzielę. Czy mi się tak wydaje, że on ma, że, czy on ma naprawdę... Nie, jak mówi, że był tutaj wcześniej, to oznacza, że ma dwie głowy.
Normalne chyba.
You forgot to finish my order.
Nie skończyłeś obsługi mojego zamówienia. I bardzo dobrze.
Okej, okay, kebaby to
It's all right.
W porządku.
pewnie będzie gorzej. Mięso
I remember.
Pamiętam dla ciebie.
sprzedane to, to ja nie wiem, ile to dotyczy.
No to pamiętasz dla mnie. Ja nie będę cię pamiętał.
Cześć, dziewczyny! O, teraz dwie macie problemy z szyją. Proszę pani.
Czy to jest normalny człowiek? Ja tego nie wiem.
Albo neurolog.
Hey, one shawarma and a soda.
Kurde, fajnie gorąco?
Sure, that'll be two hundred.
Ja pierdzielę, dwieście złotych? U mnie to, u mnie to jest ten.
Czekaj, to Coś sama robiłam.
Po pięćdziesiąt.
Alright, hey, I know you, it's winter. Playing in the daytime? What, are you scared of the dark?
Can I have my money?
I can cut your internet any moment, I'll
Co?
Nie.
watch.
Robiłam mu kebaba, on powiedział, że robię na dole.
Do... Odłączono...
One shawarma, please, yeah?
Jezu.
Just kidding.
O matko, nie strasznie!
Dobra, jesteś okej.
Zamykam cię.
Dobra, to zróbmy sobie to początek, bo później nie chcę.
Za to, to jak będziesz mi tak robił, to ten.
Szybko, szybko, szybko! Ser, sałatka!
Alright, watch.
W porządku, obserwuję cię. Co?
Jezus Maria, ty, Rebel, co łyżką?
Bo ty zrobił tak!
Ja pierdzielę.
Fajnie, że... O, dobra, Mati. Patrz.
O, siema. Siema. Czy idziesz tutaj do mnie?
Hi, Ale zobaczmy, taki dłuższy może. Też coś
Zrób to szybko, brak grilla, brak <laughs> czosnku.
Make it fast, no bread, no onion. Sure, one hundred fifty.
Czosnek? A tu trzeba ten czosnek. Ej, a ciekawe czy...
To
Wow, ale straszne. Jesteś gorszy niż myślałem.
Fajnie, że mam dla Was totalną czystkę na wieczorą.
Jesteś gorszy niż myślałem.
No. Innego do zawiera naturalny olej. Kocham to, ale
You closed the shutter right in my face.
Zamknąłeś klapę wzrost w moją twarz. No bo zamknąłem ci.
Dlatego zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i też wskazać dietę
Jak będzie rosnął tak na, tak na samej górę, to ja wiem, co się stanie. Jumpscare i, i dead. Zakończenie.
Nie, nie da się pykać. A co jak wiedzie boss? Nie no.
Nie da się pykać, bo się da. Nie da się, bo się nie da. Są więcej właśnie odcinki z lawaszki?
One shawarma and soda.
Dzisiaj znowu
Long day?
Co? Co jest?
dzisiaj znowu idę do pracy po pracy, ponieważ wbiliście tysiąc pięćset łapek w górę, to
M P H, doctor's appointments, then shopping. My feet are killing me.
Understand, total two hundred.
I'll pay
What the hell?
aktualizacja, nowe potwory, nowe wrażenia. Wiem, że lubicie.
<laughs> On ma iPhone'a siedemnaście Pro?
Pamiętajcie o podwyższonym na telefonie.
Ty, no rzeczywiście, on ma siedemnaście Pro. Ona czy on? Nie wiem.
Lecimy?
O, już zaraz szósta! Jeszcze tylko jeden kill.
Kurwa!
Nie,
Ale się wystraszyłem.
wychodzi na dwudziestą.
Drygło mi się.
Dzisiaj jest dwudziesty czwarty.
No dobra, będziemy... No wiedziałem, że on będzie ten dźwięk. Wiedziałem, że będzie ten, te, ten pierdzielony telefon. Wiedziałem, że to będzie pierdzielony telefon. Przestań tego telefonu używać, będzie zaraz ten. Zaraz ci zabiorę i będę se grał.
Mieszany, mieszany.
Sobie tego. I sobie zaobsy...
Okej.
Ej, a za... A zasubskrybowałeś mi kanał?
Dzisiaj dzień. Poczekajcie, kiedy w piątek ktoś miał przyjeżdżać?
No nie subuję. Zostawcie suba.
Sobie samochód bez kierowcy.
Jeżeli tutaj nowy, to zapskry...
Dzień dobry!
zapsk... subuj i lajkuj.
Oni te postaci dopracowane mi się wydaje.
Bo... Bo ten. Będzie mi bardzo słodko.
Bardziej zrobili dopracowane, bo trochę inaczej inne ryje mają.
Zroluj szramy. Czy ja coś będę... Czy ona chciała jeszcze kolej... No zapomniałem o czymś. Oczywiście, że mógłbym zapomnieć. No oczywiście. Pepsi Man. Pepsi Man.
Oh yeah. A ty myślisz, że ona jest normalna?
Here you go.
Aha.
A to dla ciebie. W końcu przyjemnie nie z...
Albo nie? Kurde, jaka diwa!
Wyłącz światło bez gazu. Juuu! Mamy to! W końcu tego mamy. To mój ulubiony dzień.
Źle. Kurde,
Dobra widzowie, jestem. Musiałem wyłączyć grill, wyłączyć światło i wszystko wyłączyć.
czekaj. Proszę. Sama robiłam.
One shawarma, please. Don't cut it in half though.
Nie. Robiłam
I've only got one hand to hold it.
Tylko jedną ręką.
Fair enough.
Widzisz problem?
Problem solved. Move those woes later.
Rozmawiający
Dobra, jesteś okej.
Please make the payment.
Dobra, zróbmy ci lawasza, bo tamten debil nie chciał, wiesz?
sto pięćdziesiąt cztery tysiące mam!
Szybko, szybko, szybko! Sałatka!
<clears throat> Nie wiem, czy ona jest normalna. Mi się wydaje, że ona jest chyba normalna, no.
Dobra. Boże, zrobił tak!
Nie no, chyba ona jest spoko. Nie no, chyba ona jest spoko luzik.
O, pani przyszła.
Dobra, nic nie ma, bo naprawdę. Dodaj sos, umieść lawaszy. Dodaj sosik, sos mieszany, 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 kebab.
Hi,
Więcej miąska.
Kiedy przyjedzie auto?
Chyba pewnie zasubskrybowaliście mój kanał, bo widziałem, że mam sto siedemnaście, a miałem sto dziewiętnaście.
Dobra, przyjedzie auto.
Nie spoko luzik. Zamykam kanał. Zrobisz ramy. Nie no, nie będę zamykać.
Hot and ready.
Gorąco i gotowa! Idealnie, nic nie powstrzymuje mnie na tej nocy.
Stopping.
Dobra, ona była normalna. Mi się wydaje, że ona była normalna.
Szczypiorkiem, który zawładnie całą kuchnią.
Fajny! Trochę inny.
Delikatny.
Nieprzyjemne zapachy. Automatyczny odświeżacz powietrza dwadzieścia cztery na siedem Active Fresh dzięki dwa razy większej zawartości olejków eterycznych zapewnia wspaniały zapach i świeżość aż do siedemdziesięciu
Wow!
One shawarma, happy to eat lunch.
Wdech, wydech, Airwick. Majtki chłonne Tena Pants Proslim chłoną dwa razy szybciej.
All right, that will be one hundred fifty.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
<gasps>
To jest ten moment. Przełom dla twojej firmy. Pytanie brzmi, czy ty jesteś gotów?
No, przepraszam, proszę pani, ale już muszę zamykać, bo już jest noc.
Automatyczne płatności globalne w ponad trzydziestu walutach.
Jest tylko trzy klientów.
Kontrola wydatków i automatyczne rozliczanie kosztów.
Seriously, you just closed it in my face. I've been starving all day.
Generuj aż do dwustu wirtualnych kart do wszystkich rodzajów wydatków. Stworzone z niską operownością. Zbudowane dla biznesu.
What the fuck?
Samochód jakoś dziwnie stoi.
O co chodzi? Czemu ja jestem tak jakaś niezgodność wykryta? O co chodzi? Tutaj sobie tutaj.
Make it fast. No grill, no onions.
O Jezu. Mogę to na szybie.
Sure, one hundred fifty.
Si. Wiem, że cały czas z tego kebaba. Dobry, dzień dobry, panie. Dobrze. Robimy panie kebab.
Nie no, chyba... O fuck.
Przepis. Pani ja cały, naprawdę.
Ua. Ja pierdzielę, słodki jest.
Tak, placeczek.
Ja pierdzielę, żebym nie miał takich migających, bo oglądam Julisz. Julik, tam Julik.
Ale ja nie wiem, pani nie
Tą Julkę. Znacie ją pewnie, prawda? Macie ją w link w opisie. Jeżeli będzie zamknięty komentarz, to ten. To na poprzedni odcinek.
Okej?
Zroluj szramy. Szramy.
On, on nie istnieje.
Ja pierdzielę, wygląda jak tam krew.
Good, keep it up.
On nie istnieje. On nie wyobraźni.
Dobrze, kontynuuj. Czy coś tu będzie? Zobacz tutaj.
It was at this moment he knew. He fucked up.
Nie, ja pierdzielę, znów ten debil.
To jakiś typ, co naprawić.
Dobra, zobaczę.
Dzień dobry.
Ła, kurna.
No sorry.
Kur... A nie straszy mnie. Fuck. Co to za mał? Co to za gówniarz? O co to za gówniarz? Jaki mały!
One shawarma and soda.
Long day?
Długi dzień?
Always.
Zawsze.
To jest podejrzane. Ja cały czas
People stare, I know.
Ludzie patrzą, wiem.
prawie mi wyleciał na przykład na tej Tak,
Hard not to when
Runo,
Dobra,
you look this good.
gdy wyglądasz tak dobrze.
anomalia. Ja otworzyłam się tego powiedzenia
Czy on mnie podrywa?
Understand total two
anomalia.
Rozumiesz?
hundred.
To taki normalny gościu.
dwieście całości. Nie wiem, czy on... Czemu to jest dwieście robuxów? Nie wiem, czy ja mam go ten, czy ja nie rozumiem. Nie wiem, czy jest normalny, ale dziwny, ale jestem totalny w ciężkim szoku. <laughs> Dawno takiego klienta nie miałem. Nie wiem, czy on jest normalny, ale nie no, dzieciak jest normalny, no. Nie można powiedzieć, że on nie jest normalny.
Co za
On jest normalny. On jest, nie jest dziwny.
Co za the player? Co wy jesteś? A to jakiś renifer mi tu biega. Mati. Mati. Mati! Renifer mi jakiś robi tu mnie. What the fuck? Mati!
Przyszedł do ciebie! Za ten bar przyświeciło! Masz mama, please.
Dzień dobry. No dobra, poszedł. Mam zepsute kamery. Mati, mam zepsute kamery. Mati, mam zepsute kamery. Mati, tam jest jakaś baba stara.
Here you go.
Nie wiem.
Thanks. People tend to get nervous around this kind of beauty.
Są zdenerwowani w tego typu piękności.
Happens all the time.
Ja pierdzielę, to był zwykły człowiek!
Jest dłużej.
Ja zdziwiona była, że w ogóle się tak coś chciało wkurzyć. Najpierw jakiś jeleń, teraz jakaś baba.
Już myślałem, że to jest ten szef, czy tam jak on się nazywa.
Sodę miałam mu dać.
Hello again. One shawarma.
Uśmiechniętym ludziom ale
To już widzę, to już wiem, że on ma tą głowę.
tam.
Ja wiem, że on ma tą głowę.
Before, yes.
No, sami zobaczcie.
Oh my god. Ogólnie boję się, ale to
Eee, no właśnie, popatrzcie, no to jest jego, jego tajna głowa.
to zagramy sobie z A I w gierkę i powiem jej, co mam robić. Tradycyjnie życzę wam miłego dnia, miłego popołudnia, miłego wieczoru, miłego tygodnia i razem zbieramy na
Czy ja jestem pijany, czy coś? No, przepraszam bardzo, ale tu już wiem, że pan ma tą głowę tutaj.
na moje związane z referendum kardiologicznym.
You forgot to finish my order. It's all right.
Ekspres Philips Lab.
I remember for you.
Co?
Widzowie i demon, dużo z was czekało na nową część Poppy.
Siema.
Ja też, demon też.
One for me.
P F S.
Wszyscy na to czekaliśmy. I właśnie dzisiaj Poppy Playtime chapter trzeci.
Dilk Stefan.
Być może podzielę ten odcinek na dwie części. Zobaczymy. Zostawcie lajka. Czas na squeeze, latać w sieci i głęboko spać. Dobra, tu jest CatNap.
Hi, this is you said.
Ta była może CatNapa, który piękne takie bąki.
<laughs>
Ma księżyc na szyi, księżyc symbolizuje noc, więc pewnie atakuje tylko w nocy.
Capitalist Act. No was why Kajman.
A to ma sen w pociągu, który ja robię, muszę znaleźć siebie. W...
Ło, co to kuźwa jest? Ło, co to kuźwa jest?
Mm.
Co to ku... Ło, co to kuźwa jest? Co to kuźwa jest?
Jeszcze coś? Mamy.
Jaka głowa? Ja pierdzielę, umyj zęby. Spierdzielaj. Eee, kurna!
Got it, three hundred.
Tak. Dobra, zaczynamy od tego. Bardzo tęskniłam za tą grą. O kurde, leci.
Dobrze?
Podciągamy się. Moje pierwsze wrażenia.
Two shawarma I was about to
O, magazyn,
Jeszcze rano.
order, and you slammed the window.
fabryka, ale wydaje.
Unbelievable.
Rozwiązanie.
Co?
No, ale gówno.
Co? Nie rozumiem tego.
Gotowe więcej.
To nie była anomalia! Nie, nie, znaczy była anomalia. Dobra, wiedziałem. Wiedziałem, kuźwa.
Halo? Halo?
Jeszcze tylko jeden klient.
Dobry? O kurde, to są jakieś te... Kurde, księżyc mi chyba mnie obudziła.
One shawarma.
Moje skille w parkurze. Może sobie usiądę.
Haven't eaten all day. Alright, that will be one hundred.
Prawie mi krzesło. Powiem wam szczerze, że to
Przez cały dzień, człowieku, jak ja jem, to normalnie.
zobaczyć na, na twarz.
To jeszcze jutro to, to jeszcze jutro i będzie live chyba.
Wygląda. Boże, co to jest?
Nie no, jutro live'a nie będzie, no.
Tutaj, dobra, witam.
<coughs> Na, jadę na urodziny do mojej dziewczyny.
Oma, cat snack. O, telewizor. Jaka zajebista kanapa.
Spierdzielać!
Oglądamy telewizor.
On jest anomalią, czy? No chyba tam buzia jest.
Explain the situation. Well,
Nie wiem, ale on ma taką jakąś buzię dziwną.
then suddenly there was this cream. Not only her that, but I know this.
Great.
I mean,
I work all day with nothing to eat.
quivering lips, the way her eyes.
And now leave it here and get nothing.
To była anomalia, ja pierdzielę. Znaczy to nie była anomalia, tylko zwykły człowiek był. No powiem wam, no taka fajna aktualizacja. No, by tak można powiedzieć, że bardzo fajnie. Gra jest zarąbista. Mam nadzieję, że wam się film spodobał. Trzymajcie się. Siemano.